Wszyscy stają na scenie i teraz tak, jak zabudowujemy scenę? Pamiętamy o tym, że na scenie nie może zostać żadna dziurka, prawda?
Jestem Sofia Michaluk i chodzę na te teatralne zajęcia. Bardzo mi się podoba, bardzo mi się podoba robić różne scenki i uczestniczyć w nich.
Pięknie. Możemy sobie brawo bić, nie? Od początku stycznia w Centrum Użyteczności Publicznej prowadzone są warsztaty przeze mnie. Są to warsztaty integrujące dzieci z Ukrainy, ale też warsztaty integrujące dzieci z Polski.
Jestem Marysia i jestem pierwszy raz i bardzo mi się podobają zajęcia. Lubię występować w scenkach z innymi ludźmi.
Grupa właściwie jest już w miarę zżyta, ponieważ dzisiaj były nasze ósme zajęcia. Pracujemy nad plastyką ruchu, pracujemy nad słowem w teatrze i dzieci poprzez takie zajęcia ruchowe, ćwiczenia emocji, na koniec każdych zajęć wykonują jakąś etiudę. Mamy w planach, aby te wszystkie etiudy, które tworzą dzieci, na sam koniec tych zajęć przedstawić szerszej publiczności. Chcemy, żeby przede wszystkim dzieciaki same tworzyły coś od siebie, żeby wkładały to w swoją energię, swoje pomysły, swoje serce, żeby to było ich. Warsztaty teatralne, które prowadzę tutaj, są to warsztaty, które łączą również rodziców z dziećmi. Są to takie warsztaty właściwie można powiedzieć familijne, rodzinne. Rodzice mogą włączyć się i włączają się bardzo chętnie w pracę w grupie z dzieciakami, ze swoimi dziećmi.
Jestem Svetlana i to jest pierwsze takie moje doświadczenie gry w teatrze i bardzo podoba się mi. Dowiedziała про zajęcia teatralni ze strony Facebooku.
Myślę, że spektakl, który na koniec moglibyśmy stworzyć wspólnie, będzie kwintesencją nie tylko naszej pracy, ale zobrazuje Te nasze emocje, które gdzieś głęboko w nas siedzą i które chcemy w jakiś sposób pokazać, a myślę, że teatr jest wspaniałym miejscem do tego, aby eksponować swoje emocje, pokazywać swoją osobowość, swoją kreatywność.
Nazywam się Masza i mnie bardzo podoba się robić scenki i uczestniczyć w nich.
Ja jestem ładny.
I co lubisz robić tu na zajęciach teatralnych?
E, no lubię robić, robić scenki.
Mam na imię Alisa i bardzo mi podoba robić scenki.
Ja jestem Hania i lubię występować y, też w scenkach. Nazywam się Margarita, mi bardzo podoba się robić scenki i występować w nich.
Jestem Pawlo, mam osiem lat. Lubię bardzo chodzić na te zajęcia i mi się bardzo podoba występować w scenkach i mi się bardzo się podobają ćwiczenia.
Jestem Rościsław Azarow, mam dziewięć lat. Mi tutaj się bardzo podoba chodzić, poznaję nowych ludzi. No i no wszystkim tutaj się podoba chodzić. Wszyscy jesteśmy zdrowi,
Tam nie pisze.
fajni i wesoli.
Zajęcia teatralne odbywają się w każdą sobotę od godziny dziesiątej do trzynastej w Centrum Użyteczności Publicznej przy ulicy Sobieskiego dziewięć w Ostródzie. Zapraszamy! I trzy, cztery. Brawa! Pięknie! Pięknie!